Witam serdecznie na moim kanale Odkryć Nieodkryte. Nazywam się Adam. Dzisiaj jesteśmy znowu na tych polenkach koło tego zakładu. Zaczynamy przygodę. Ten filmik prawdopodobnie będzie łączony z poprzednim może. Zobaczymy, ile tego materiału będzie. A nie przedłużając, zapraszam do miłego oglądania. W takim dołeczku. Nie za duży. Zobaczcie. pięćset marek aluminium, ale tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci. Tu widać orzełka. No, brudny, zajechany, ale cieszy. Dołeczek, deusik i jest monetka. Zobaczcie. Jest wiatraczek. Dobrze, że niewidoczny. I co? Piąteczka. Dyszka chyba. Tak, dyszka. No nawet stan ładny. Długo, długo nic. I wpadło dwa feningi. tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć. Ale ładnie schnie. Zaraz zobaczymy drugą stronę. Zielona patynka. Ale ładny. Ale ładnie się zachował. Zobaczcie, ile chłopaków dzisiaj. I o, Tomek. Tam, a zobaczcie, co mi wyszło. Jakaś wpineczka, ale gostek fajny. To jak Wilhelm albo coś. Weź drugą stronę. Musiała być albo wpinka, albo agrafka. Odwróć.
No, ładne to.
Mhm.
Dobra. Idziemy dalej, bo konkurencja duża. Tutaj o, już się śmieją, już czepią monetę, a mi nie chcą dać. Dali chłopacy. A ja mam jakąś monetę. Tak myślę. O jest, co to jest? Chyba jeden fenik, ale zobacz, tutaj tak obrośnięte to. Kształtem przypomina jednego feninga. Chyba jest, bo przybija. Tak, będzie jeden fening. Z ledwością widać jedynkę. Tak przypuszczam. Właśnie mamy kontrolę na polu zgody. A mi ładnie wyszło, tylko nie wiem co, czy to moneta, czy to będzie guziczek. Tomek, pomożesz?
No.
Guzik bardziej. Obstawiam, że guzik. Czekaj, wstanę. No i bardzo dobrze.
Guziczek.
Ale coś tam jest taki.
Coś jest, jakieś złocenie było widać.
Albo, albo ten. Jest coś, no.
No.
Arseniaczek jakiś.
No ale
Ale jest coś, przetłoczenie jakieś jakby.
tak.
Czekaj. Nie widać. Jest coś. Jest?
Jak na tą ilość sygnałów, to i takie coś dobre.
No, ładne.
Także. Delik.
Dziękuję, panie Tomku.
Proszę bardzo.
Już kończymy.
Graty.
Zmieniliśmy pole na inne. I wyszedł mi jeden fenolek. Już zmieniam kamerę. Chłopacy tutaj chodzą. A ja mam tu w ręku fenolka. Taki ładniutki. tysiąc osiemset siedemdziesiąty chyba piąty. Albo trzeci. Piąty. Tak się prezentuje. Udało mi się namierzyć jeden fenik, ale rok tysiąc osiemset pięćdziesiąty ósmy. Druga strona. Herbik.
Z takiej małej dziureczki. Sygnał taki no, śmieciowy troszkę. Dobra.
Tak.
Zobaczcie, co Jarek znalazł. Niech sam opowie.
Siemka. Uda udało się znaleźć odznaka N S D P.
Zobaczcie. O, ale piękne.
No. W sumie wiatraczek widać ładnie.
No ładne, napisy też, jak dobrze przeczyściłby.
Z tyłu szkoda, bo nie ma agrafeczki. No ale ktoś to musiał zgubić, żeby nie było tej grafeczki. Nie?
No tak. Ale.
Także pierwszy fant dzisiaj ciekawy.
No panie, gratuluję naprawdę. No moje takie jedno z większych marzeń.
Również dzięki.
Ja jeszcze takiego nie trafiłem. Ale no coś pięknego. Wszyscy mu zazdroszczą. Lecą do Jarka.
Tak. Szkoda, że to nie złoto.
Kurde, ale i tak pięknie.
Ale jest dobry fancik.
Gratuluję.
Dzięki.
Nie, nie, nie mogę odejść. Muszę jeszcze raz.
Też jak, muszę też jakiś filmik nakręcić.
Jeszcze raz zobaczę. O, ale no coś pięknego. To znaczy, że coś jest na tym polu.
Idzie coś znaleźć jednak.
Już takie fanty wychodzą, ja wpinka. On też można powiedzieć wpinka. I jest kolejna monetka. Przez chwilę, w ciągu chwili. Już trzecia chyba. Piąteczka. tysiąc osiemset siedemdziesiąt sześć. Chłopaki się rozchodzili. Tam widać Sebastiana daleko. Kopie coś. Gdzie on zginął tam? A ja mam krajcerkę chyba w srebrze. Nie dobrze widać. Trochę. O, lepiej widać chyba. W cieniu. Tam bardziej do cienia. O.
No, porośnięty jest, to widać. Ale cieszy, naprawdę. Dobra, lecę dalej. I zobaczcie, znowu srebrna moneta. Znowu mały krajcarek. tysiąc osiemset ósmy chyba rok. I też pewnie sreberko. Biło na srebro, ale patyna gruba, warstwa. Koloru nie widać za bardzo, ale widać herb, prusaczek, na pewno krajcar. Ładny. Jeden halerek, tysiąc siedemset osiemdziesiąty szósty, osiemdziesiąty rok, przepraszam. Miedziana z drugiej strony. Co to jest? Nie wiem. Gdzie to zbliżenie? Koń? Nie wiem. Lew, jakiś smok. Ale cieszy. Dali chłopacy. A ja mam jakąś monetę. Tak myślę. O jest, co to jest? Chyba jeden fenik, ale zobacz, tutaj tak obrośnięte to. Kształtem przypomina jednego feninga. Chyba jest, bo przybija. Tak, będzie jeden fening. Z ledwością widać jedynkę. Tak przypuszczam. Zobaczcie, jest kolejna monetka. Znowu taka malutka. Herbik jakiś widać. Też mi się zdaje, że to będzie srebro. Będzie widać? Jest tutaj też postać jakiegoś faceta. Postaram się poszukać czegoś bardziej w internecie. Na pewno to będzie krajcar. Ale ładne.
No dobra, to już kolejne srebro z tego pola. Chłopaki się porozchodzili, a ja szukam dalej. I tym razem też mała monetka. Prawdopodobnie musi ten miedziana, zielona patyna. Z tej strony nieczytelne za bardzo. Zobaczymy zaraz drugą. Coś ledwo przebija. Oj, strasznie nie widać. Nic, idę dalej. Właśnie mamy kontrolę na polu zgody. A mi ładnie wyszło, tylko nie wiem co, czy to moneta, czy to będzie guziczek. Tomek, pomożesz?
No.
Guzik bardziej. Obstawiam, że guzik. Czekaj, wstanę. No i bardzo dobrze.
Guziczek.
Ale coś tam jest taki.
Coś jest, jakieś złocenie było widać.
Albo, albo ten. Jest coś, no.
No.
Arseniaczek jakiś.
No ale
Ale jest coś, przetłoczenie jakieś, jakieś.
tak.
Czekaj. Nie widać. Jest coś. Jest?
Jak na tą ilość sygnałów, to i takie coś dobre.
No, ładne.
Także.
Dziękuję, panie Tomku.
Proszę bardzo.
Już kończymy.
Graty.
Dołek taki nawet duży. Dołusik i kluczyk do zegarka. Jaki fajny. Udało mi się namierzyć jeden fenik, ale rok tysiąc osiemset pięćdziesiąty ósmy. Druga strona. Herbik. Z takiej małej dziureczki. Sygnał taki no, śmieciowy troszkę. Dobra. Zmieniliśmy pole na inne. I wyszedł mi jeden fenolek. Już zmieniam kamerę. Chłopacy tutaj chodzą. A ja mam tu w ręku fenolka. Taki ładniutki. tysiąc osiemset siedemdziesiąty chyba piąty. Albo trzeci. Piąty.
Tak się prezentuje.